Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Zapraszam Was na drugi odcinek z wakacyjnej serii. Po kilku dniach spędzonych w Słowenii nadszedł dzień podróży i ruszyliśmy na południe, do środkowej Dalmacji. Była to moja pierwsza wizyta w tym rejonie Chorwacji i na pewno już wiem, że nie ostatnia. Naszą przygodę z Dalmacją rozpoczynamy od miasta Omis. W sumie miasteczka można powiedzieć, bo ma chyba 14 tysięcy mieszkańców. Jest to najbliższe, można powiedzieć, takie większe właśnie miasteczko położonego od naszego noclegu, gdzie śpimy w Gornjej Breli. No jak widzicie za mną imponujące same zaraz góry położone, schodzące po prostu do morza. Przyjechaliśmy tak naprawdę dzisiaj, mamy jako taki pierwszy dzień zapoznawczy również z terenem. No i plan jest taki, żeby po prostu dzisiaj nieco odpocząć, zrelaksować się po wczorajszym długim dniu, długiej jeździe. Także dzisiaj Omis, który sobie pochodzimy, zwiedzamy przejście uliczkami starego miasta. No i potem prawdopodobnie wracamy do mieszkania i później jeszcze do morza, żeby w końcu zażyć nieco wciąż adriatyckiego, ciepłego morza, które podobno ma około 22 stopni, a warto dodać, że w obecnej chwili mamy chyba dzisiaj 9 października, no i 24 stopnie cały czas, także piękna, piękna pogoda. Omis położony jest przy ujściu rzeki Cetiny, rzeki o długości 105 km, która na dużym odcinku służy do uprawiania sportów wodnych, m.in. raftingu, na który poszliśmy, ale wrócimy do tego tematu nieco później. Na razie idziemy na spacer po małym, ale urokliwym starym mieście, wciśniętym w zbocze góry. Omis przez wieki był małym portowym miastem, które słynęło z rezydujących tutaj piratów i klimat małego morskiego miasteczka utrzymał się do dziś, choć obecnie służy turystom jako popularny kurort. Stare miasto jest kompaktowe i dobrze utrzymane, więc zdecydowanie warto przejść się wąskimi i krętymi uliczkami.
Dziś jest wtorek i dziś, moi drodzy, można powiedzieć, że poniekąd znów luźniejszy dzień, ale tylko poniekąd. A to wszystko dlatego, że umówiliśmy się dzisiaj na rafting. W tym celu pojechaliśmy do Omiszu, które jest położone nie tak daleko nas. No i w tym Omiszu właśnie wynajęliśmy, może dogadaliśmy się po prostu z miejscowymi agencjami turystycznymi, które takie no, oferunki oferują, usługi oferują. No i właśnie tam pojechaliśmy. Był to spływ na rzece Cetina. Podjechaliśmy kawałek busikiem. No i spławialiśmy się właśnie tą rzeką. Ciekawa rzecz, fajna. Pierwszy raz w życiu też na tym byłem, na tym raftingu, także dla mnie kompletna nowość, również dla mojej żonki. No i muszę przyznać, że ogólnie rzecz biorąc wrażenia fajne, pozytywne. Było to ciekawe, ale przynajmniej mnie to jakoś wybitnie nie zachwyciło. Może to również dlatego, że rzeka momentami w sumie tak naprawdę była tylko mocniejszy nurt miała. Oczywiście było kilka takich ciekawszych właśnie momentów, gdzie ten nurt był mocniejszy, silniejszy, bardziej żwawy. No i to faktycznie było ciekawe. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o pozostałe miejsca, można powiedzieć, że ta rzeka była dosyć spokojna i jechało się, płynęło się po prostu dosyć powoli. No było trzeba się trochę namachać też, bo to było 11 km spływu, także poniekąd było trzeba trochę po prostu pomachać, no, ale cała reszta trzeba przyznać, że całkiem interesująca. Czy bym powtórzył? Nie wiem, przynajmniej mnie aż tak to nie przekonało, może na jakiejś innej, mocniejszej rzece właśnie w Słowenii, gdzie byliśmy, gdzie nam się nie udało, ale no dobra, to tyle jeżeli chodzi o tutejszy rafting. Nie ma też innych nagrań poza tymi zdjęciami, które widzieliście, ponieważ no, zamoczyłby mi się cały sprzęt, także nie mogłem niczego filmować i nagrywać. Musiałem polegać tylko i wyłącznie na zdjęciach zrobionych przez naszego pana, który nam tam wcześniej właśnie z nami jechał, płynął i po prostu on robił te zdjęcia. A jeżeli chodzi teraz, pojechaliśmy na wieczór w stronę Bośni. Nie jesteśmy jeszcze w Bośni, tylko właśnie, ale tu mega głośno po prostu. Jesteśmy cały czas w Chorwacji, ale już naprawdę bardzo blisko Bośni, bo zaledwie chyba 13 km od granicy. No jak za mną widzicie, restauracja, mega dobre jedzonko, już zjedzone, więc zobaczycie za chwilę, jak to wyglądało, bo naprawdę muszę polecić z czystego, dobrego serca, po prostu naprawdę jedzenie bardzo fajne. Restauracja Dubrawa, dokładnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o nazwę. Myślę, że łatwo to powinno być znaleźć na północ od Gorniej Breli w stronę Bośni. W najbliższej miejscowości obok nas, w miejscowości Zadvarje, w sumie miasteczku powinienem powiedzieć, znajduje się mały bazar, targ. Przyjechaliśmy tutaj za radą naszego gospodarza, który właśnie powiedział, że w każdy wtorek odbywa się tutaj mega fajny bazarek. No więc dzisiaj właśnie przyjechaliśmy zobaczyć, jakie tutaj ciekawe lokalne produkty będzie można spróbować i dostać, a jest tego naprawdę cała masa. I trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ilość wystawców, która tutaj się znajduje, no jest po prostu mega ciekawa. I ilość rzeczy, które można tu dorwać, jest naprawdę no ogromna. Dobra, to w takim razie kilka minut dla mnie, dla nas i zobaczymy w takim razie, co tutaj uda się dorwać.
Jak wam wspominałem, jest tu dosłownie wszystko. Zatrzymaliśmy się na moment przy stoisku z lokalnymi serami oraz wędlinami. Po prostu są przewyborne. Delikatny, maślane. Ten jest jeszcze ze szczypiorkiem. Znakomite. No i spróbowaliśmy również szynek lokalnych. Dodatkowo nieco kupując na wynos. Które również od lokalnego tutaj producenta, rolnika są sprzedawane. Wyborne, naprawdę trzeba przyznać, że wyborne. Targ żyje, masa ludzi, masa ciekawych miejsc. Kramów tak naprawdę do kupienia, powinienem powiedzieć. Jest wszystko, od jedzenia, po buty, po jakieś książki, po ubrania. Nawet jest targ dla rolników, można kupić tutaj bydło. Oczywiście jakieś orzechy, miody, oliwy, owoce, warzywa, masa, masa ciekawych rzeczy. W takim razie lecimy dalej. Tak więc wracamy z zakupionymi oliwami, gdzie delikatnie, delikatnie udało się spróbować przed. Dodatkowo mamy lokalne właśnie te serki. Ser w sumie jeden z szczypiorkiem, drugi dodatkowo, drugą rzecz, jaką mamy, to dwa rodzaje akurat suszonych szynek. Jajka, oczywiście rzecz biorąc, pietruszka, papryka, papryka słodka i chili. Rzecz biorąc, żeby zrobić sobie jakiś dobry lokalny też makaron na bazie właśnie tych składników. No i w sumie to chyba wszystko. Tak czy jak, bardzo fajny, udany targ. Zaczynamy kolejny dzień naszej dalmatyńskiej wyprawy, dalmatyńskiej, można powiedzieć środkowo-dalmatyńskiej. Przyjechaliśmy do stolicy tego regionu, czyli do Splitu. Co ciekawe, Split wydaje się naprawdę być dużym, naprawdę dużym miastem, ze względu na dużą ilość pewnie turystów, takie jest również wrażenie. Mimo że jest 11 października, dzisiaj to naprawdę sporo osób się kręci, a liczy sobie mniej więcej około 170 tysięcy mieszkańców, samo miasto sprzed 10 lat te dane. No i tak krótko, krótko, bo zaraz się znów dużo osób pojawiło. Generalnie jeżeli chodzi o przynależność, można powiedzieć, że największy wpływ na pewno w historii wywarło przynależność do Wenecji, po prostu do państwa weneckiego, do Republiki Kupieckiej Wenecji, do której należało mniej więcej chyba od 1420 do 1797 roku, także naprawdę kupę, kupę czasu. Potem mniej więcej do 1918 roku z krótkimi przerwami w czasie wojen napoleońskich miasto należało do Austro-Węgier, no a następnie potem już do Królestwa Serbów, Chorwatów i Słoweńców, czyli do Jugosławii, do pierwszej Jugosławii. No i od 91 roku, w czasie wojny jeszcze okupacja włoska, a następnie od 91 roku już należy do Chorwacji. Jak widać, jak wam wspomniałem, masa turystów, naprawdę też największe miasto regionu, co było widać, się tu również dojeżdżało. No ale wygląda całkiem ciekawie, bardzo południowo, ładnie, generalnie trzeba przyznać, że jak na razie wchodzimy dopiero do Starego Miasta, ale początki prezentują się obiecująco.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle
Za mną w tej chwili widzicie siedzibę, pałac rzymski, cesarza rzymskiego Dioklecjana, który został wybudowany na przełomie III i IV wieku naszej ery, który został postawiony, z tego co kojarzę, jako siedziba obronna przeznaczona do, można powiedzieć, życia po abdykacji już właśnie cesarza Dioklecjana. No jak widzicie, w obecnej chwili, coś ciekawe, zabudowania, można powiedzieć, są wykorzystywane przez kilka tysięcy mieszkańców, gdy zajmuje to powierzchnię chyba 30 tysięcy metrów kwadratowych Starego Miasta w Splicie. Także po prostu no, dużą część, większą część tak naprawdę tej starej przestrzeni.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
Wielkość dawnego pałacu cesarza robi wrażenie. Zajmuje on większą część Starego Miasta. Mimo że Split ma około 170 tysięcy mieszkańców, robi wrażenie większego, gwarnego, głośnego i żywego. Latem spacer wąskimi uliczkami może być trudny ze względu na ilość turystów, jednak teraz w październiku było to naprawdę komfortowe. Z ręką na sercu mogę doradzić Wam wyjazd na wakacje do Chorwacji właśnie w październiku. Temperatury są znośnie i komfortowe, woda w morzu wciąż jest nagrzana, a są takie dni, że plaże są zupełnie puste. Przekonacie się o tym, oglądając dalszą część materiału.
Una marcia per il fango, per montagne, per valloni,
Choć w Splicie największą historyczną spuścizną są zabytki zbudowane przez Rzymian, miasto zostało założone przez Greków. Następne wieki dla miasta nie były spokojne. Znalazło się pod kontrolą Bizancjum, następnie zajęte przez Awarów i Słowian, wcielone następnie do Chorwacji, by w 1105 roku znaleźć się pod węgierskim panowaniem. W 1420 roku zmieniło przynależność i do roku 1797 należało do Republiki Weneckiej, a po wojnach napoleońskich do 1918 roku do Austro-Węgier. Od 1991 roku należy do Chorwacji. Ten miks przynależności widać w architekturze miasta.
Se tua dolci.
Kończąc wątek cesarza Dioklecjana, powiem wam jeszcze o nim, że pochodził stąd, to po pierwsze, pochodził stąd, no i pierwszy raz w historii opodatkował krainy włoskie, italiańskie jakby z pochodzenia, co było całkiem dużą rewolucją. Również interesującym faktem jest to, że został tak naprawdę wywyższony do godności cesarza, pochodząc zupełnie jakby z ludu, można powiedzieć. Zaczynał po prostu swoją karierę od wojska, od szeregowego legionisty, a następnie właśnie do władzy został wyniesiony przez wojskowych na bazie po prostu jego dokonań oraz zaufania, które w nim pokładali. I naprawdę można powiedzieć, że rządził całkiem długo. I okres jego panowania uznaje się za czas dominowania po prostu Cesarstwa Rzymskiego no, w ówczesnym świecie, w Europie w tamtym czasie. No i również, o co jeszcze wam chciałem powiedzieć, że oprócz właśnie reform, chyba rządził około 20 paru lat, z tego co pamiętam, i był pierwszym cesarzem, który abdykował i właśnie mieszkał tutaj w centrum, w tym pałacu, który wam pokazywałem wcześniej, opiekując się jakby na koniec życia swoimi ogrodami. Tak więc przywędrowaliśmy do tego lokalu, o którym przed chwilą wam mówiłem. No i w szkle tutaj ze mną Pale Ale z lokalnego browaru Mandril ze Splitu, właśnie stąd niedaleko.
Zostawiam aparat tutaj, dobrze?
Spoko. I Pale Ale naprawdę przyjemny, solidne, baza słodowa jest wyczuwalna, goryczka również, trochę old schoolu w aromacie, old school zdecydowanie. W smaku również nieco takiego karmelu, troszeczkę przyciągniętego dodatku, ale jest goryczka i przyjemne, fajne, słodzone, dobre. Pale Ale Monkey całkiem sympatyczne. Tutaj do tego Blonde Ale. Okej, jest okej, chociaż ja aż tak bardzo nie przepadam za tym stylem, ale żonce smakuje, także jest w porządku. Za to Pale Ale myślę, że mogę z czystym sercem polecić. Wizyta w Splicie dobiegła końca, ale to nie koniec atrakcji na ten dzień. Pojechaliśmy do oddalonego o około 25 km Trogiru, miasta, którego cała stara część położona jest na wyspie i którego starówka wpisana jest na listę UNESCO. Miasto jest zdecydowanie mniejsze niż Split, liczy około 10 tysięcy mieszkańców. Jego kompaktowość widać na wąskich, ale i pięknych zabytkowych uliczkach. Warto tu się zgubić i przespacerować przez stare miasto.
Do najważniejszych zabytków należy m.in. pałac rodziny Czypiko, wybudowany w 1457 roku w weneckim stylu. Katedra Świętego Wawrzyńca z XII i XIII wieku. Twierdza Camerlengo z XV wieku, wchodząca onegdaj w skład miejskich fortyfikacji. Mimo że pogoda nieco się popsuła, to miasto wciąż miało masę uroku i powinno znaleźć się na waszej liście miejsc do zobaczenia, jeśli będziecie w tej części Chorwacji. Nadszedł ostatni dzień naszego pobytu w Dalmacji. Przyjechaliśmy do niedalekiej miejscowości, takiego można powiedzieć kurortu wypoczynkowego, czyli Baśka Woda, dokładnie rzecz biorąc, tak to się nazywa. Wypada zatrzymać się raz na kawkę, co już uczyniliśmy. No i również wypada się zatrzymać, jak jest reklama, że chorwackie kraftowe piwo. A także <clears throat> zamówiliśmy tam piweczka, zaraz Wam pokażę przy stole, z browaru Varionika. Ten browar jest pod Zagrzebiem, niedaleko, no bo jakieś 30-40 km od Zagrzebia. Z tego co widziałem nawet na Antapcie tam całkiem spoko ceny, taki mocny średniak chyba można powiedzieć w miarę. Próbowane piwka do tej pory były naprawdę sympatyczne, także chodźcie do stolika, to zaraz Wam słówko o nich powiem. Jedno z nich to na przykład Varionika Siesta Session IPka, to akurat mój wybór. Całkiem fajny. Chociaż nasycenie całkiem spore, ale goryczka fajna, świeże, wytrawne. Bardzo dobre generalnie piwko goryczkowe. Wybór inny, czyli na przykład Take Your Mango and Go Quake Yourself. Czyli połączenie, można powiedzieć, no, drożdży z północy, czyli kwejków, no i mango, czyli owocu z południa. Przyjemne, bardzo fajne, przyjemne, dosyć drożdże wyczuwalne faktycznie, ale mango pochłonęło to piwo, także bardzo, bardzo dobre. No i jeszcze szwagrowe. Tutaj mamy Pale Ale'a, klasycznego Pale Ale'a. No powiem wam, że takie karmelowe, faktycznie dosyć, ale pierdzi. Dosyć klasyczne Pale Ale, ale dobre. Naprawdę trzeba przyznać, że niezłe piwko. Chociaż wydaje mi się, że mimo wszystko mi moja Siesta Session IPA podchodzi najbardziej.
Z Baśkiej Wody do samej Makarskiej poprowadzona jest ścieżka i ta ścieżka prowadzi przy samym brzegu. Czasem prowadzi samą plażą, czasem wychodzi nieco ponad. Tak jak w tej chwili, gdy idziemy delikatnie powyżej krawędzi morza, ale cały czas blisko. No, podziwiając z jednej strony, z prawej strony właśnie morze, a z drugiej strony takie widoki i góry. Góry, które mają po 1500-1700 metrów, co wydaje się dosyć nieprawdopodobne, biorąc pod uwagę, że są tak blisko wody. 13 października, woda Adriatyku 20 stopni, sprawdzone przed chwilką w internecie. No i zupełny spokój. Woda totalnie, totalnie jak w zupie, bez ruchu powietrza, bez wiatru, o zachodzącym słońcu, no i z górami dynarskimi w tle. Pięknie. A na koniec dnia spróbujmy, przetestujmy, zobaczmy w takim razie lokalną oliwę, wytwórnia tuż za mną, po schodach do góry. No i w takim razie zobaczymy, może da radę spróbować, a jak nie, to po prostu kupimy do Polski nieco dobrej chorwackiej oliwy. Październik oraz listopad to czas zbioru oliwek i czas tłoczenia oliwy. Nasz gospodarz opowiadał, że najlepsza oliwa powstaje z oliwek, które zaczynają dojrzewać i zmieniać kolor na ciemny. Zbyt duża ilość zielonych oliwek może dawać gorzki posmak w gotowej oliwie. Byliśmy już po sezonie i sklep na co dzień jest już zamknięty, ale można umówić się na wizytę po wcześniejszym kontakcie telefonicznym. Wpadnijcie koniecznie, nie dość, że oliwa smaczna, to ceny również dobre, co w Chorwacji nie jest takie oczywiste. Wysokie ceny to utrapienie mieszkańców wybrzeża. Opowiadał o tym gospodarz naszego apartamentu, że jest to bat, który sami na siebie kręcą Chorwaci, skuszeni wizją przychodu z turystów. Żebyście zrozumieli skalę turystycznego najazdu, warto dodać, że Chorwacja ma niecałe 4 miliony mieszkańców, a w 2021 roku kraj ten odwiedziło prawie 14 milionów turystów, w tym ponad milion Polaków.
A na sam koniec Szybenik. Miasto położone około 90 km na północ od Splitu było ostatnim przystankiem na wybrzeżu Adriatyku w te wakacje. Choć miasto ma zaledwie około 30 tysięcy mieszkańców, jego najstarsza część jest dosyć rozległa i urokliwa. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że podobało mi się tutaj bardziej niż w Trogirze, ale może to też kwestia słońca i letniej temperatury. Niemniej moim zdaniem pozycja obowiązkowa do zobaczenia na adriatyckim wybrzeżu Chorwacji. Kończymy nasz pobyt w Dalmacji Środkowej, kończą się nasze wakacje również i w drodze już powrotnej, bo dzisiaj jedziemy do Zagrzebia na jedną noc, zatrzymaliśmy się w Szybeniku. Trzeba przyznać, że miasto naprawdę robi jak na razie piękne wrażenie. Słuchajcie, wąskie uliczki, oświetlone również w pełnym słońcu, bo dzisiaj naprawdę ciepło się z nią zrobiło i pełne słońce wyszło, o weneckiej i włoskiej architekturze. No i co również warto wspomnieć, że Szybenik w odróżnieniu na przykład do Trogiru czy Splitu nie został założony przez Rzymian czy Greków, ale został założony właśnie przez samych Chorwatów. Także jest to taki w sumie wyjątek na tym wybrzeżu tutaj. Co również ciekawe, w 1298 roku otrzymał prawa miejskie, a oświetlenie, co jest taką kolejną ciekawostką, pierwsze na świecie oświetlenie elektryczne zostało właśnie założone tutaj, w Szybeniku w 1895 roku przy pomocy urządzenia elektrowni elektrycznej wodnej elektrowni, która została wybudowana na pobliskiej rzece Krk, która ma ujście właśnie w Szybeniku tutaj do Adriatyku. I ta konstrukcja została wybudowana przez Nikola Teslę. To takie ciekawostki, jeżeli chodzi o Szybenik, a my idziemy dalej, bo na razie miasto naprawdę prezentuje się wybitnie. Najważniejszym zabytkiem w Szybeniku jest katedra Świętego Jakuba, której budowa trwała aż 124 lata, a rozpoczęła się w 1431 roku. Katedra ta jest unikalnym przykładem połączenia stylów gotyckiego i renesansowego oraz wpływów kulturalnych weneckich, dalmackich oraz toskańskich. Kościół znajduje się na liście UNESCO. I tak zakończył się nasz pobyt w Dalmacji Środkowej. Zapraszam Was na pozostałe odcinki z wakacyjnej serii. Znajdziecie je w sekcji komentarzy pod filmem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na kanale. Hej!